W tym filmie przystąpimy do narysowania formatki rysunku oraz tabliczki rysunkowej. Do tego celu wykorzystamy narysowaną formatkę oraz tabliczkę dla rzutu parteru. Zaznaczamy te elementy za pomocą funkcji kopiuj. Kopiujemy je względem punktów charakterystycznych formatu papieru. Kolejno zmieniamy tytuł rysunku. Oczywiście, aby edytować tekst, klikamy na niego dwukrotnie. Wprowadzamy nazwę rzut dachu. Poprzez kliknięcie w dowolnym miejscu poza obszarem edycji tekstu zatwierdzamy naszą zmianę. Zmieniamy również numer rysunku, wprowadzamy wartość, nazwę A trzy, ponieważ jest to trzeci rysunek architektoniczny, który sporządzamy.